100 tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor.pl.
W drodze do Chicago odwiedziliśmy sklep motocyklowy.
Będąc w Stanach oczywiście nie mogliśmy zapomnieć o największej legendzie Stanów Zjednoczonych, czyli Harley Davidson. Są najsłynniejsze motocykle, które jeżdżą na całym świecie, więc dzisiejszy dzień spędzimy praktycznie cały dzień w salonie, gdzie będziemy oglądać od motocykli po różne gadżety, więc nie ma co dużo gadać, zapraszamy do środka i zwiedzamy.
Open up the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Hear a knock on the door and the night begins. 'Cause we've done this before, so you come on in. Make yourself at my home, tell me where you've been. Pour yourself something cold. Sometimes you gotta stay in, and you know where I live. Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay.
No i skończyło się. Ponad 5 miesięcy w drodze, ponad 30 tysięcy kilometrów przejechanych w jednym busie. A niesamowita przygoda, tak naprawdę nie wiedziałem, czego się spodziewać i czego oczekiwać, ale jechałem ze wspaniałymi ludźmi. Jeszcze raz wielkie dzięki Mariusz i Maciek za zorganizowanie tego, bo to było coś niesamowitego. Dawid za poczucie humoru i nowe słownictwo, którego się nauczyłem. A Paulina za odrobinę tej kobiecej wrażliwości, która też jest potrzebna w męskim towarzystwie. No i Łukasz, dzięki za to, że gdzieś tam na początku trasy też z nami jeszcze działałeś. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Ja jestem optymistycznie nastawiony. Do zobaczenia.
Chicago było naszym ostatnim miastem w Ameryce. W największym polskim mieście w USA wzięliśmy udział w 125. paradzie z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Dzisiaj bierzemy udział w paradzie w samym centrum Chicago. A jak paradować, to w wielkim stylu.
Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go.
Mimo tego, że wszyscy straszyli deszczem, pogoda jak widać cudna, więc jesteśmy w Chicago na paradzie trzeciomajowej. Jest nas troszkę mniej niż zawsze, bo przestraszyliśmy się deszczu, ale Fundacja You Can Be My Angel zawsze maszeruje, zawsze dzielnie chwali się naszą polskością. Mamy skrzydła, mamy maluchy, które gdzieś tam biegają. No i jest nas bardzo, bardzo dużo tutaj dzisiaj Polonii. Cieszymy się, że podróżnicy do nas dołączyli.
Welcome to my
Jesteśmy na paradzie. Nie mamy wozu, nie wiem czemu, ale będziemy musieli maszerować, jest bardzo zimno, a są tu różne pojazdy, które są gotowe do odjechania. Teraz pokazuję wozy.
Welcome to my house. Welcome to my house. Morning comes and you know that you wanna stay. Close the blinds, let's pretend that the time has changed. Keep our clothes on the floor, open up champagne. Let's continue tonight, come on, celebrate. That's how we do. Sometimes you gotta stay.
Po ponad 5 miesiącach podróży udało wrócić się do Polski. Droga przebiegła bezpiecznie. Zapakowaliśmy nasze autko do kontenera, już na nie pomału czekamy. Po takim czasie mogę stwierdzić, że nauczyłem się naprawdę dużo, przeżyłem więcej niż sobie wyobrażałem. Jestem zadowolony również z tego, że jako grupa stworzyliśmy naprawdę coś dużego i udało nam się osiągnąć ten cel wspólnie. Nie było łatwo, były chwile miłe, były chwile nieprzyjemne, ale tak naprawdę został dobry, dobry kontakt między nami i każdy, tak według mnie, wydaje się, że wyniósł z tej wyprawy jak najwięcej i docenia to, że zrobiliśmy naprawdę wielką rzecz.
Jako pierwsza podróż powrotną do domu rozpoczęła Paulina.
I zawsze dobrze. Pumba, baw się, baw się i wysyłaj nam dużo zdjęć i czekamy, czekamy na relacje. Czekamy, czekamy.
Tak więc jedni kończą, drudzy zaczynają.
Tak. No, także lecę dalej, trzymajcie kciuki. A chłopakom życzę bezpiecznego powrotu do domu.
Leć.
Ty też wracasz do domu przecież. Drugą stronę.
Za 3 tygodnie.
Trzymaj się, Paulina. Bezpiecznie, bezpiecznie. Żeby koteł za często nie Masz kija wszystko?
Plecak. Mam.
Pomachasz nam?
Machaj nam.
Nie, nie pomacham.
Machaj, machaj, machaj.
Nie, nie, nie. Szczęśliwej drogi.
Dzisiejszego dnia kończy się moja przygoda wraz z chłopakami. Z tego miejsca chciałabym przeogromnie im podziękować za troskę i za ten przecudownie spędzony czas. W tym momencie wybieram się w swoją taką prywatną podróż, która potrwa jeszcze 3 tygodnie, więc trzymajcie za mnie kciuki. Na pewno przeogromnie chciałabym podziękować mojej rodzinie, bratu, rodzicom, mojemu facetowi za przeogromną pomoc w każdym aspekcie i 8-miesięczną cierpliwość właśnie w momencie, kiedy mnie nie było. Cieszę się, że mam do czego wracać w Polsce i mam do kogo wracać w Polsce i to mnie trzyma w tym kraju bardzo. Jestem w tym momencie dużo bardziej bogata w duszy i na sercu, mimo że nie mam pieniędzy w portfelu.
Baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you.
Słuchajcie, za chwilę dotrzemy do miejsca, w którym wszystko się rozpoczęło, czyli nasza podróż dookoła świata. Dokładnie 348 dni temu.
Jeszcze nie wiemy, jak to jest objechać świat dookoła, ale za chwileczkę, gdy staniemy pod palmiarnią, już się o tym wszystkim dowiemy.
Idziemy. Mi casa es tu casa, so it ain't no holding back. Another shot of vodka, you know what's in my glass. It's my house, just relax. Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go out.
Uwaga, bo to już idzie.
Welcome to my house. You heard me? We ain't gotta go out, 'cause what? Welcome to my house. It's my house, my house. What? What? Welcome to my house. It's my house.
Obecnie znajdujemy się w Akademiku w Zielonej Górze, dokładnie w naszym biurze, w którym szykowaliśmy przez prawie 2 lata naszą podróż dookoła świata. Sama wyprawa była ekscytująca, niesamowita i była to ta jedyna podróż, która nie zdarza się w życiu po raz drugi. Takie mamy doświadczenia. Bardzo to było dla nas wielkie wyzwanie. Też przez to, że mogliśmy relacjonować tą podróż i w mediach, i w telewizji, i za pośrednictwem portali społecznościowych. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami. Dziękuję sponsorom, patronom.
Uczestnikom wyprawy, a przede wszystkim rodzicom, bez nich na pewno nie dałbym rady. Dziękuję za to, że znosiliście i też te humory, nie zawsze dobre, no ale mam nadzieję, że też razem ze mną przeżywaliście tą podróż.
Ja bym chciał podziękować za te 348 dni w podróży tym ludziom, których spotkaliśmy na trasie, którzy bardzo chętnie nas zapraszali do siebie, pomagali, bo bez nich byłoby ciężko dojechać do końca i teraz, będąc w naszym biurze, gdzie wszystko się zaczęło, udało nam się spełnić nasz cel, objechać świat dookoła i dlatego chciałbym jeszcze raz wszystkim podziękować od rodziców, sponsorom, wszystkim, że byliśmy razem w tym wszystkim, no i że udało nam się objechać świat dookoła. Daliśmy radę.
Przez 348 dni podróżowaliśmy przez 20 państw na 4 kontynentach i przejechaliśmy 100 tysięcy kilometrów. Maszerowaliśmy po Placu Czerwonym, pływaliśmy w zimnych wodach Bajkału, wspinaliśmy się na najwyższe wydmy pustyni Gobi. W Azji podróżowaliśmy niemal wszystkimi środkami transportu, a w Australii pracowaliśmy, by ukończyć naszą podróż. Objechaliśmy Amerykę dookoła oraz na Alasce widzieliśmy lodowiec i zorzę polarną. Był to dla nas niesamowity czas i przygoda, jaką przeżywa się raz w życiu. Wyprawa była również dla nas pracą reporterską, jaką wykonywaliśmy po to, by wspólnie z Wami przeżywać sukcesy i porażki. Podczas wyprawy spotkaliśmy wielu niesamowitych ludzi, którzy pomagali nam pokonywać trudy wyprawy. Teraz, gdy objechaliśmy świat dookoła, możemy powiedzieć, że było to największe wyzwanie, jakie podjęliśmy w swoim 25-letnim życiu. Mamy nadzieję, że ta podróż będzie niosła przesłanie, że jeżeli jesteś w stanie sobie coś wymarzyć, możesz również to osiągnąć. Za wspólną podróż dookoła świata bardzo dziękujemy.
Melt Antarctica, saving Africa. I failed algebra and I miss you sometimes. We're at war again, save the world again. You can all join in, but you can't smoke inside. You said, take me home, I can't stand this place, 'cause there's too many hipsters and I just can't relate. You're my neon gypsy, my desert rain, you're my helter skelter. Oh, how can I explain that you're the best I ever had? And I'm trying not to get stuck in my head. But I read that soda kills you and Jesus saves on the bathroom wall where I saw your name. You're the best I ever had. I won't be the same.
Night sky full of drones, this neighborhood of clones. I'm looking at the crowd, they're staring at their phones. They groom the coastline here, it's starting to disappear. And maybe once a year, I think to clean my car. I caught my reflection, I drive the car. I've been medicating with cigarettes and alcohol. I got vertigo, no, I can't see straight. I got obligations, so I'm usually late, but you're the best I ever had. And I'm trying not to get stuck in my head, but I think I dropped my wallet in Santa Fe, lost the only picture I had of you that day. And you're the best I ever had. I won't be the same. Hey, West Virginia, hey, North Dakota, I think I love you, but don't even know ya. Hey, Massachusetts, hey, Minnesota, I think I love you, but don't even know ya. Hey, Carolina, hey, Oklahoma, I think I love you, but don't even know ya. Hey, Alabama, hey, California, I think I love you, but don't even know ya. You're the best I ever had, and I'm trying not to get stuck in my head, but I passed the lonely sign on the interstate saying find someone for it gets too late. You're the best I ever had. I won't be the same. Hey, West Virginia, hey, North Dakota, I think I love you. I won't be the same. Hey, Massachusetts, hey, Minnesota, I think I love you. I won't be the same. Yeah, I won't be the same.